Tutaj pokaz, jak nie może znaleźć własnego biegu. Patrzcie, no. Cały czas te obroty żyłują się. Nie może się zdecydować na bieg. No przecież to jest, kurde... O, dobra. No patrzcie. Co chwila zmienia bieg. To jest, to jest parodia, ludzie! Ja nie wiem, kurde, no. Co, co, czy to transmisja tutaj siada kompletnie? No patrzcie, no patrzcie, no przecież to... O, wreszcie się zdecydował na dwunastkę. <laughs> Kurde, no. To jest cały czas tej podróży. Jak dochodzę do momentu właśnie dziewięćdziesiąt na godzinę, ciężarówka się nie może rozpędzić i nie może zdecydować, który bieg wrzucić. No nie wiem, nie wiem. Zapraszam do komentarzy tutaj, czy to coś jest z transmisją, czy to, to sprzęgło. No bo ja naprawdę... No, no patrzcie, no przecież to jest, to jest parodia, to jest parodia. Nie mogę dojść do stu. No ludzie, ile, ile można tak jeździć, no? Patrzcie na te obroty cały czas. Jak to sprzęgło, którego ja nie mam, nie dotykam, <laughs> jak jest żyłowane. Więc jak spalić sprzęgło w automatiku? No to tutaj macie perfekt przykład, no. Ja nie mogę dojechać do stu na... <laughs> Ludzie, no kurwa. Ja nie wiem, nie wiem, to jest coś naprawdę... Zagadka to jest, bo ja mówię, ja nie jestem jakimś mechanikiem, więc za bardzo takie techniczne rzeczy, no nie mam pojęcia, w czym jest tutaj problem. Czy tutaj już transmisja, mówię, czy siada, czy to sprzęgło samo nie wie, co, co, co robi, czy, czy co, no, no patrzcie, ile już tutaj nagrywam. O, nie, no nie, patrzcie, no nie, nie mogę, no nie mogę, no nie mogę się rozpędzić, no. Wreszcie, wreszcie załapał na dwunastkę, wreszcie na dwunastkę załapał, no. Po dwóch minutach, patrzcie, no.